Ale ile musi być w lodówce, żeby wykasować sygnał?
A moment, tylko zamykamy, otwieramy i już jest skasowanie, tak.
Właśnie może do tego pytania jeszcze tylko właściwie to co tutaj jest głównym narzędziem do detekcji tego faktu, o którym teraz Pani powiedziała, czy powiedzmy zdolności pewne człowieka, na przykład Pani, tak zrozumiałem, przez taktowanie o powiek pewne rzeczy może rozpoznawać, czy umiejętności radiestezyjne, a, a, a w jakim zakresie są to jakieś urządzenia?
Z urządzeniami jest słabo. Wszyscy, którzy się zajmowali polami torsyjnymi, w Rosji to się badało głównie tak zwanymi ramkami, czyli ta różdżka rozwidlo, taka klasyczna różdżka. I wszyscy byli dobrymi operatorami tej różdżki. Urządzenia to są, ja to jeszcze też będę mówić o tym, detektory, które mierzą, że coś się zmieniło, ale ile się zmieniło, nie, nie wiemy. Wychodzi na to, że te metody, czy klasyczne radiestezyjne, czy jakieś tam bardziej udoskonalone, są i szybsze, i dokładniejsze od tych detektorów.